Cześć widzowie, z tej strony Kuba, to jest pierwszy odcinek z gry Wyprawa po Antarktydzie. To jest taka gierka, gdzie po prostu chodzimy po Antarktydzie. Ta gra na Robloxie, w którym mam też swój prywatny serwer. Może zaczniemy od tego. Weźmy flary, przyda nam się, bo to będzie długa tułaczka, tak zwana, że tak powiem, tułaczka Odyseusza. Jeśli ktoś wie, co to jest Odyseusz, to można napisać w komentarzach. A my lecimy dalej. Mamy dużo ludzi, odkrywców. No to lecimy 3. To jest taka gra jakby typu parkour, czyli wspinaj. Czy tam widziałem przed chwilą powiedz, może tego, że kogoś ratują, ale na razie my gramy ogólnie na trybie normalnym. Jest tak, tryb trudny i ekspert. Trudny się charakteryzuje tym, że mamy mniej szczebelków, jest ciężej i mamy jedno życie. O, widać, że Polak rodak. Witamy Polaka. I możemy na przykład sobie... Musimy uważać na wodę, bo niestety woda nas rani. Tu mam na przykład opcję kasku, którą włączę sobie wszystko, bo po prostu lepiej mi będzie grać z włączonymi wszystkimi ludzikami. O, widać chyba pana, który gra na trybie hard mode, albo i nie. Ja gram w ogóle na hard mode i ja ogółem przeszedłem na tryb normal, bo nie chciałem na łatwym, bo na łatwym to grałem na easy, to powiem tak, grają pajace, a że ja się nie zaliczam do tych grupy, nie mówię, że easy mode nie jest, jest zły, nie, nie jest zły. A, kiedyś grałem, pamiętam chyba tę grę, ale grałem już tak dawno, że aż nie pamiętam. Coś nowego w końcu niż Raid i Krakow przy okazji, bo to nie jest jak kiedyś Roblox, który... Roblox tam... Robloxa dawno nie było w ogóle, to jest jak Minecrafta i innych gier u mnie, po prostu, nie wiem, Minecraft chyba był ostatnio, albo Roblox nagrywałem, nie wiem, dajcie w komentarzach, co tam było, co nagrałem ostatnio. O. Aż nie pamiętam, muszę sprawdzić, co ostatnio nagrywałem. Znaczy ostatnio to wiadomo. 4. Lodowa drabina. Aha. Tylko. Lecimy dalej.
Włazimy, włazimy. Ogółem dziękuję wam za 43 subskrypcje dalej, z tym dalej się utrzymujemy i to jest dobrze nawet, bo ja nie mam, Jezu, jak ja dawno, serio, ja przepraszam, że tak dawno nie nagrywałem, byłem i seplenię mocno i nie wyraźnie mówię. Po prostu dawno nie byłem, nie nagrywałem i dlatego. Po prostu dawno nie gadałem do was, tak mi jest niezmiernie miło tak wrócić tak wiecie, znienacka jak kiedyś tak robił Cyborg, ale no temat Cyborga nie będziemy teraz, i teraz kurna Messenger, no, teraz nagrywam, no. Fuck, no. Idealnie w tym samym momencie. <laughs> To będzie. Kurna teraz tak, nie no, i...
Cześć widzowie, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek.
O nie! Cięcie, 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 cięcie.
O.
Okej, jestem z powrotem, moi drodzy. Powiem to tak. Program do montowania sobie zrobił jaja sobie. Nie dość, że zrobił sobie jaja, to jeszcze <laughs> zamiast jeszcze telefon i kurna powstało wombo combo. Pytanie, moi drodzy, czy chcecie jakieś inne odcinki na moich kanałach? Nie wiem. Jeszcze face reveal nie będę robił, no to za wcześnie. To dopiero... No jestem trochę... No trochę już jestem na YouTubie, dokładnie mówiąc kilka miesięcy już. A 43 mamy subskrypcję dalej i się trzyma dalej. Ja myślałem, że nie, jak ja dawno nie nagrywam, to dawno nie będzie w ogóle tych, nie będzie po prostu tych nagrywek. Wiecie, że nie będę nagrywał. Seria z OneBlocka może to jeszcze troszeczkę poczekać i się może, że zmieni. Bo może dodamy kogoś innego zamiast Filipa. Z Filipem nie nagrywam, ponieważ nie wiem. Czasami się po prostu nie chce, wiecie. Ja wolę nagrywać sam. Wiadomo, jak ja kiedy gram Minecrafta z Dawidem na przykład, próbuję zagrać na przykład tego kochanego naszego Witherstorma, próbowałem z nim nagrać to. Powiem tak, z Dawidem jeśli chcecie nagrywać cokolwiek na Witherstorma, to nie dawajcie mu operatora i grajcie na jakiejś wersji, gdzie nie będzie psuło wam gry. To wam jedną rzecz mówię, bo jak pamiętacie, to O, punkt kontrolny. Nie. Lecimy dalej, nie? Nie będziemy się ten... Zrobimy dzisiaj sobie dwa obozy. Tak, zrobimy dwa obozy dzisiaj. Dojdziemy łatwo, damy radę. I zrobimy co dwa będziemy robić. Podzielimy to na dwa odcinki. Zobaczymy, co jest na końcu. I ogółem naprawiłem Assassin's Creed'a jedynkę, ale powiem tak, przeszedłem tą grę. Po prostu mi się chciało, bo nie wiedziałem, w którym momencie, żebym skończył grę. Ja nie chciałem po prostu już, wiecie, kontynuować tego. Ale przeszedłem tą grę, nie będę was spoilerować, jeśli chcecie, to możecie sobie obejrzeć kogoś innego. No chyba, że chcecie, no to nagram dla was ten film tej gry. Dwójkę to akurat miałem tą grę, więc nie będę obijał bawełnę i też ją nagram, to jest moja ulubiona część, ale dwójka ma jeden problem, nie ma spolszczenia. No chyba, że Ubisoft postanowi zrobić remaster i będzie spolszczenie, bo chyba Polacy byli zawiedzieni, że podstawą Ubisoftu, że kurwa pierwszą część mamy z dubbingiem, drugą nie i trzecią prawdopodobnie też nie. Bo Ubisoft, jego logika. Wypuszcza jedną <laughs> część kurna z dubbingiem, drugą nie. Ogółem starać się będę, wspomnienia będę się ogółem tam jakbym nagrywał, to będę się starał wspomnienia robić wszystkie na fulla, czyli te wszystkie dodatkowe i główne. Dodatkowe się opyla robić to. Nie, to nie dlatego, że to jest, że po prostu uzupełnić grę. Nie, to jest pomocne. Pod względem tym, że na przykład jak mamy jakiś typów nasz goni, to jak się ocaliliśmy kogoś, to możemy się albo łatwo ukryć, albo oni ich przytrzymają i możemy sobie na przykład uciec. Tak to było, kiedy ja chyba jakoś... Nie, Templariusza nie robiłem akurat. Nie, Templariusza robiłem, tak, i mi przytrzymali mi ziomki. Lecimy dalej. Ładna jaskinia lodowa, Boże święty, przecież to jest jaskinia na kilka metrów. Ja bym tą drogą nie zastrzelono bym nie szedł, bo nie polecam. Nie to z mojego, tylko że grałem kiedyś tą grę, nie, znaczy grałem kiedyś, ale nie robię jej, bo ja chcę to jedynie przejść na fulla, ile mam HP, tyle mam. Twórca chmur, pojadacie. No to lecimy przez tego twórcę, ale takie jedno pytanie mam. Ja zimę ogółem nie lubię, ale chcę dawać wam jedno pytanie. Co jest najbardziej lubiane przez was w zimę? Bo ja lubię bardzo klimaty. Na przykład jak sobie patrzę tak przez okno w kuchni, tak widzę ten klimacik i mówię, wow, ładnie trochę, ładnie. Mimo to, że ja siedzę w domku, popijając herbatę, Wszyscy, jeśli ktoś to pije herbatę, to czekajcie. Pozdrawiam wszystkich i... No nie. <laughs> Czekaj. Coś mogę tutaj kliknąć, nie wiem, jakiegoś... Się zbagowałem, no nie. Czekajcie, muszę... Nie, bo nie mogę tego nic zrobić, Boże. Ja się tutaj wkopałem. Cięcie, chwilowe cięcie. Okej, moi drodzy, jestem z powrotem. Nie pytajcie ile ja... Nie pytajcie, czemu mam 57 HP. Nie pytajcie mnie. Serio, nie chcecie wiedzieć, ile <laughs> musiałem się nawkurzać. Dobra. <coughs> Dobra. Koronawirus mnie atakuje. Świetnie, 2 tygodnie w domu przysiedzę. Super. Nie, szczerze mówiąc, jak wtedy pandemia była, to ja nie doceniałem tego, bo ja chętnie siedziałem w domu. Jezu, to obostrzenie, tego jednego nie szanowałem. Jakie? Dobra, jednak grałem w tą grę, bo... Czekaj. Czekaj, a dam czerwone. Zmienimy, ale teraz jedziemy, dobra. Ale to głośne! <coughs> No głośno tu jest. O, użytkownicy słuchawek, ściście sobie tą grę. Znaczy, ściście sobie w ogóle dźwięk. Jeśli chcecie ten... Tylko szajski dźwięki można usłyszeć. Tak w takich grach samochodowych, nie? Jak kiedyś miałem na przykład jakieś Lambo, nie? Fuck! A, no to... Wow. <laughs> Jak to zabawnie wyglądało. Jezu, ta gra jest czasami też jak Riding Crackdown normalnie. Też nagrałem film Raidego dziś. Jeśli chcecie, to możecie zobaczyć, obrukać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy za granicę. Ja wiem, moi drodzy, jak coś na tytuł będzie miał Przeprawa przez Syberię. Dobra, lecimy resztę z piechtę. Nie, nie potrzebuję. Tylko... Słyszę wodę. Słyszycie to? Woda to jest. Dobra, lecimy z piechty raczej. Więcej kilometrów choć trochę zrobimy. Ale nie... Martwi mnie jedna rzecz, że mam 57 HP, a to się potem nie odnawia. A nie wziąłem batona energetycznego? Przecież zginę bez dotarcia energii. Dobra.
Wysokość 240 metrów, się nie dziwię, czemu tutaj poduszkowiec jest. Kiedyś pamiętam, tutaj tego poduszkowca nie było, bo jeszcze grałem w takiej starszej wersji, gdzie poduszkowców nie było, ale jest minus 52 stopnie Celsjusza, a w Fahrenheitach 62. Ciekawe, czy to będzie rastać czy maleć w końcu też. Ciekawe, jaka będzie woda. Bo na screenshocie widziałem, że będziemy też pływać. No ciekawe, trochę wygląda tak jak Mount Everest. Co to? Czy to są pingwiny ze Subnautica Below Zero? Jednego ukradniemy i potem nie będą bić. Tego małego ukradniemy i go schowamy, będzie służyć nam jak paliwo do bioreaktora. Przepraszam. Nie, bo by mnie kurna... Co? Wszyscy, którzy te pingwiny lubią, to by mnie zabiły dosłownie. Zabilibyście mnie, jakbym to zrobił. Już wolałbym wsadzić tam rybę. Witajcie, moi mali przyjaciele. Oni wydają dźwięki. <laughs> Ale jaja. Słodziutkie. Dźwięki wydają. Do piwnicy pójdą. <laughs> Nie no, żarcik, do żadnej piwnicy, Kuba. Ty nie masz miliona dzieci w piwnicy. Nic nie mówiłem. Normalnie tak brzmi, ale to głośniej w słuchawkach słychać. O kurna, ty jaka noc? Ej, co tak noc mija szybko, że przybywa szybciej. Pada śnieg, minus 49 stopni Fahrenheit Celsjusza, a Fahrenheit minus 56. Doszliśmy i śnieg pada. Jezu, jakby u mnie jest minus 3 i śnieg też. Śnieg na szczęście u mnie nie pada. Okej. Jednak ta maska i ta gogle, które założyliśmy, było jednak przydatne. Tytuł będzie... Ty jak Subnautica Below Zero normalnie. Pomarańczówką płyniemy. Nie zmarzniemy w wodzie, mam nadzieję. Ciekawe, ile woda ma. Kurde, skoro są takie wielkie lodowce, to musi być kuźwa mega zimna. Foki! Ty, mogę pogłaskać fokę? Słodziutkie. Foczki. Teraz ogółem foki są popularne na YouTube Shortach.
Ale to fajnie to wygląda, cały taki klimacik, nie? Takiej Subnautiki Below Zero na przykład. Też był taki klimacik, ale fajne czasami piosenki były, ale na przykład jak podróżowało się z Sea Truckiem, to czasami mogłeś się wbić w coś, albo ci ktoś rozwalił na przykład twojego Sea Trucka i wiesz tę całą taką, wiecie, żyrafę modułów. I uwaga, wypływamy. Gdzie my jesteśmy? O, niedaleko tego naszego obozu. No, w sumie już jesteśmy. Czyli, moi drodzy, to na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli nie, no to łapa w dół, łapa w górę. To na tyle dzisiejszego odcinka, więc ja się żegnam. Na razie i cześć!